7 września 2021 roku witamy serdecznie widzów kanału Łączy Nas Piłka TV. Po raz trzeci w ciągu 5 dni ze Stadionu Miejskiego w Malborku po pechowej porażce z reprezentacją Holandii, po porażce po rzutach karnych. Dziś biało-czerwoni, reprezentacja Polski do lat 17 w meczu o trzecie miejsce turnieju o Puchar Syrenki zagra z rywalem równie mocnym, z rywalem równie silnym, o równie dużych zespołowych i indywidualnych umiejętnościach, co nasz przeciwnik sprzed 2 dni. Na starcie pomiędzy reprezentacjami Polski i Portugalii serdecznie zapraszają Państwa i Adam Delimat.
Dawid Sud.
Jeśli chodzi o skład reprezentacji Polski, zmiana w bramce.
Sędzią głównym spotkania jest Patryk Gryckiewicz.
Michał Matys między słupkami też w związku z tym, że Marcel Mendes obejrzał czerwoną kartkę.
His assistant referees are Bartosz Kaszyński and Adam Marczuk. The fourth official, sędzią technicznym jest Szymon Kiełczyński, również z Polski.
Linia obrony bez zmian. Miłosz Kurzydłowski, Bartosz Tomaszewski, a także Mikołaj Tudruj. Ten tercet się nie zmienia od pierwszego meczu.
Za kilka chwil początek meczu o trzecie miejsce Pucharu Syrenki 2021 Polska-Portugalia.
Na prawym wahadle Patryk Rychlik, na lewym Maciej Bochniak, w środku Jakub Staniszewski i Bartosz Bernatowicz. Tutaj to wszystko dość mocno już zmodyfikowane. Jeśli chodzi o ofensywny tercet, Kacper Terlecki, Kacper Masiak, a przed nimi Krystian Okoniewski. Czekamy na pierwszy gwizdek sędziego Patryka Gryckiewicza. Ten w tym momencie wybrzmiał, także rozpoczynamy trzeci mecz podczas turnieju o Puchar Syrenki.
Myślę, że troszkę też inna charakterystyka tych zawodników, ale Staniszewski miał niezłe wejścia.
Masiak miał na plecach Rodrigueza, dobrze wycofał do Rychlika. I teraz liczymy właśnie na tę szybkość Kacpra Masiaka. Doskonale puścił sobie piłkę obok Marlona Juniora. Jak on to zakończy? Doskonale Kacper Masiak. No sam sobie tę bramkę wypracował i sam ją zdobył.
Mówiłem już dużo ciepłych słów o Masiaku w meczu z Holendrami, bo mi on się naprawdę się podobał, a teraz ta akcja, no to jest naprawdę kapitalne to, co zrobił Masiak. Jakby był przebrany w koszulkę Portugalczyków, to by się nikt nie zdziwił, bo to zrobił no fantastycznie tutaj przed obrońcę wszedł, później też jakąś zimną krew zachował w pojedynku sam na sami. Naprawdę może się cieszyć nasz zespół z prowadzenia.
Myślę, że zdziwiłby jedynie kolor włosów, bo tak jasny blond raczej w Portugalii niespotykany. Kapitan reprezentacji Portugalii, gracz FC Porto. Uwaga, bo za chwilkę Guilherme Santos.
Zobacz, tak na małej przestrzeni 3-4 graczy obok Santosa.
Kapitalnie zrobił to Kacper Masiak. No z przyjemnością będziemy to wycinać, pokazywać. A teraz uwaga, bo jest kolejna szansa dla biało-czerwonych, ale strzał Patryka Rychlika prosto w Diogo Fernandesa.
Ależ to była też świetna układanka naszej drużyny.
Tudruj. No dla niego ten turniej jest takim egzaminem męskości, dojrzałości. Znów możemy to powiedzieć, bo przecież to jest zawodnik urodzony w roku 2006. Trzeci mecz, trzeci raz w wyjściowym składzie. Rychlik, czterech zawodników w białych strojach w tej ofensywnej akcji. Kacper Masiak nie miał z czego uderzyć.
Nie miał z czego, chciał chyba tak zaskoczyć.
Obrońca portugalskiej Bragi. Uwaga, bo centra z głębi pola. No widzimy, że Luis Gomes potrafi to zrobić naprawdę doskonale. Teraz pomylił się José Rodrigues.
Kilka stałych fragmentów wykonywał w meczu inaugurującym tę edycję turnieju o Puchar Syrenki w meczu z reprezentacją Mołdawii. Teraz ta centra nieudana, choć jeszcze przed polem karnym jest szansa, by to poprawić. Kacper Masiak broni Fernandes.
Moglibyśmy skorzystać z tego ustawienia Fernandesza, który był lekko wysunięty, ale już zamknęliśmy ten sektor boiska. Portugalczycy już będą kombinowali inaczej.
Oliveira, próba bezpośredniego zagrania w pole karne, ale no nie ma dzisiaj łatwego życia. José Rodrigues. Myślę, że ani z naszymi obrońcami, ani też ze swoimi kolegami, prawda? Bo oni tak go szukają, ale no nie do końca. Oj, teraz za to Michał Matys. No nie może się tak zachować się. Bramka z reprezentacji Polski, 44. minuta. Sprezentowaliśmy tego gola Portugalczykom, a konkretnie José Rodriguesowi.
Tutaj nie wiem, czy komentarz czegoś wymaga. No bardzo mi szkoda przede wszystkim Matysa, że to on popełnia taki błąd, bo on doskonale sobie zdaje z tego sprawę, że no to był fatalny błąd, który daje Portugalczykom gola, bo tak naprawdę Portugalczycy tego gola nam nie strzelili, tylko sami go podarowaliśmy w tak ważnym momencie spotkania, gdzie oni nam w ogóle nie zagrażali. Z plusów dla Matysa on tą sytuację zapamięta, myślę, że na bardzo długo i będzie bardzo uważny przy takiego typu zagraniach.
44. minuta spotkania. Polska 1, Portugalia 1.
A z minusów zaraz kolejna szansa dla Portugalczyków. No i teraz Michał Matys już się poprawił.
Ależ mogliśmy tutaj z nieba do piekła przejść, prowadziliśmy.
Szybko była więc szansa na rehabilitację dla naszego bramkarza. Koniec pierwszej części tego spotkania po 45 minutach.
Zakończyła się pierwsza połowa spotkania o trzecie miejsce w Pucharze Syrenki.
Polacy pechowo, myślę, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, tylko remisują z reprezentacją Portugalii, bo to była naprawdę dobra połówka.
Polska-Portugalia po 45 minutach remis 1-1.
To były naprawdę takie fragmenty, gdzie my prowadziliśmy zasłużenie, ba, mogliśmy to prowadzenie podwoić.
Prowadzenie dla biało-czerwonych uzyskał w 11 minucie Kacper Masiak. Wyrównał w
Bardzo dobrze zachowanie naszego zawodnika w defensywie.
No życzymy sobie tego, żeby Dawid Zięba zagrał dzisiaj co najmniej tak, jak zagrał w meczu z reprezentacją Holandii. A teraz akcja Polaków, Sławiński do Masiaka. Znów ten duet nam się uaktywnia, Kacper Masiak. Broni to portugalski golkiper.
Ale brawo, za takiego czegoś mi brakowało w pierwszej odsłonie meczu.
Większe to doświadczenie Diogo Monteiro, który zresztą jest najbardziej doświadczonym zawodnikiem, jeśli chodzi o te gry międzynarodowe. A teraz uwaga, Oliwier Sławiński! No za takie akcje właśnie go lubimy.
Sławiński to jest takie, bym powiedział, określenie pozytywnie bezczelny chłopak na boisku.
Jest Guilherme Santos. Z takim uderzeniem radzi sobie Matys. Troszkę przyspieszają teraz Portugalczycy. Oliveira. Głębiej poszukał Veloso, ale piłkę stracił. Dobrze znów Staniszewski. Ruszamy z szybką akcją. Terlecki. Na razie jest tutaj sam, ale no zobaczmy, jak on doskonale wszedł między dwójkę rywali. Terlecki, ale chyba potknął się gdzieś w polu karnym, stracił na chwilę równowagę. No i to nas niestety dużo kosztowało.
A też Kalemba, wydaje mi się, troszkę spokoju wniósł. Teraz świetnie rozrzuca na lewą flankę.
Zięba, no zobaczmy, jest w środku Terlecki, zupełnie niekryty. Nadal Zięba sam, ale przepuścił piłkę Sławiński, nie dał rady kopnąć jej w kierunku bramki. Chciał pewnie też zobaczyć trener Gęsior, jak ten tercet Zagłębia zafunkcjonuje właśnie wspólnie na boisku. Oczywiście Masiak ze Sławińskim sporo tych minut w ostatnim sezonie razem rozegrali, ale Terlecki niekoniecznie i właśnie on teraz przy piłce. Kacper Terlecki tuż obok słupka.
Ale szkoda, świetnie tutaj Terlecki sobie tą piłkę układał do tej wiodącej lewej nogi.
No ale oczywiście do końca jeszcze jest sporo czasu i tutaj no spokojnie wszystko może się jeszcze kilka razy zmienić. Portugalczycy. Jest trochę miejsca w okolicy 16 metra. Potężnie to uderzał w tej sytuacji wprowadzony z ławki Gonçalves, ale doskonale Matys.
Tak jest, ale też tutaj plusik, chociaż za chwilę stracił piłkę Sławiński.
Gonçalves, lewa strona, tam urywa się Rodriguez. No to wyjście Matysa. Mam wrażenie nie do końca przemyślane. Alfa Balde, czy on to zakończy strzałem? Dobrze, naprawia ten swój, chyba jednak błąd, Michał Matys.
To było niebezpieczne, zobaczmy teraz.
Daleko od bramki, ale skutecznie Diogo Fernandes.
Tak, Staniszewski gonił, ale zobacz teraz.
Co tam się wydarzy? No niestety nie, nie ma bramki. Już w zasadzie byłem pewny, że ta piłka po właściwej stronie słupka będzie zmierzać po strzale Jose Rodriguesa.
Ależ było niebezpiecznie.
Machado. No, bardzo złe było to podanie. Dobrze, że połapał się w tym wszystkim Oliwier Sławiński. Zagranie do Jędrasika, no ale niestety zabrakło strzału.
Dobrze, Sławiński to rozrzucał, ale
Zięba. Mocne dośrodkowanie, Kurzydłowski prosto w bramkarza.
na pewno Kurzydłowski ma takie coś, że potrafi.
No i strata Portugalczyków. Ruszamy trójką z tą akcją. Oliwier Sławiński, to może być jego szansa. To może być jego moment. I to jest jego moment. 90. minuta. Oliwier Sławiński. Polska 2, Portugalia 1.
Czyli nie myliłem się, że powiedziałem takie zdanie, że liczę jeszcze tutaj na zryw Sławińskiego, bo on może przeprowadzić taką akcję, która da nam zwycięstwo i właśnie teraz oglądamy właśnie Sławińskiego, czy jego nie widzimy, bo utonął w objęciach kolegów.
Ależ tutaj to się potoczyło w ostatnich fragmentach czasu podstawowego, ale no prosili się o tego gola Portugalczycy. 90 sekund zostaje Portugalczykom. Gonçalves, Matys. Na jak długo? Czy tutaj jeszcze Portugalczycy nie wrócą w posiadanie piłki? Zablokowany Sanka. Kolejne uderzenie, ale bardzo niecelne teraz w wykonaniu... No właśnie kogo? João Conceição. Bezbramkowy remis reprezentacji do lat 20 w Lizbonie. A tutaj w tym momencie możemy to ogłosić. Reprezentacja Polski w kategorii do lat 17 wygrywa z Portugalczykami 2-1.
I tak kończy się mały finał Pucharu Syrenki 2021. Polska, Portugalia 2-1.
Naprawdę mieliśmy bardzo dobre momenty w tym spotkaniu. Zawodnicy u nas w drużynie pokazali też pod kątem indywidualnym, że stać ich na wiele.
Zostańcie Państwo jeszcze z nami, to nie koniec emocji, czas za moment na...
Naprawdę dobry turniej, naprawdę taki turniej, w którym reprezentacja Polski rosła z każdym kolejnym meczem, zbudowana tym wysokim zwycięstwem nad Mołdawią, później wzmocniona jeszcze wiara we własne możliwości po tej próbie charakteru w rywalizacji z Holandią. Serdecznie dziękujemy za obecność podczas tego turnieju. Polacy lepsi od Portugalii, Polacy zasłużenie wygrywają ten mecz 2-1.